Siemano, z tej strony Mati97, a to jest pierwszy odcinek z chowanego. O, i jesteśmy Enderstone, czyli jesteśmy. Chcieliby się tu schować. Tutaj to jest zbyt oczywiste miejsce. Ja się schowię tutaj. I to jest taka... No, chyba już wiecie o co, bo to nagrywał już chyba Mandzio, Polski Pingwin oraz inne takie. <laughs> O Boże, idź stąd melon, idź stąd melon. <laughs> Aha, chyba mnie tutaj nie znajdą i chyba pierwszy raz wygram. O Boże. Jep. A, nie udało się go walnąć. Mamy knockback 2, a tutaj mamy taką małą zbrojkę. <laughs> Koleś ucieka. A, nie zabiję go. <laughs> O, ludzie. Mam... Dlaczego non stop to się przedłuża, gdy nagrywam? O, ludzie. Gdy pierwszy raz grałem w to, na tym serwerze, to byłem szukającym. A i to jest serwer dla non-premium. Dlaczego? Ponieważ gdy chciałem grać z moim kolegą, który nie miał premium. I mam dużo serwerów non-premium, Spleef i teraz chowane i takie minigames, więc mam ich dosyć sporo, bo wtedy nie miał jeszcze tego premium. I miałem i teraz jest ten konkurs na gift coda, nie? Na tego piątego, co dostałem. Bo kupiłem 4, ten dla mnie i 3 dla kolegów. Ej, teraz obserwujemy, co tam się dzieje za nami. To jest dosyć dobra miejscówka. Gdyż tutaj, oj, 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 idzie tu ktoś, idź sam, idź sam. Ale tutaj nikt nie szuka. Jak widzę. Pff, tutaj nie da się wygrać tego chyba. Taką mała mapka i tyle minut.
I tutaj nasza tabelka, tutaj znów się coś zepsuło. Chyba tylko <laughs> mnie szukają. Dobre miejsce, dobra miejscówka nawet, że tak powiem. 300 sekund do końca rundy. Na początku w tej mapie, jak pierwszy raz, to byłem dirtem. Tam jest taka kubka dirtu. No i dlaczego oni to przedłużają znowu o 30 sekund? Następnego znaleźli. Nikt tutaj nie pójdzie nawet. Dobra miejscówka, że jestem Endstone'em. O Boże, znowu to przedłużyli i mamy 310. 330. No. Tutaj nie da się wygrać tego, jak widzę. 360. O kurcze. O cholercia. Koleś. Won, won, won. O, ja pitole. Ja pitole. Won, koleś. Jeps. Kurde, won, won. Kurcze, kurcze, kurcze. Znalazł mnie. Kurcze, nie. Nie. Nine. Tutaj się mogłem schować. Pata, pata, pata. Nie umiem, nie. Frajer. Frajer. Chowaj się, chowaj się, chowaj się. <laughs> Znów się tu schowałem. Teraz szukałem pełno. No nie, teraz wiesz, że jestem endstone'em. Trzeba zjeść ciasteczko. <laughs> Pu, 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 pu. Chyba tylko mnie teraz szukają. O lol, ale lagi. Ale nie miał mnie. No nie. Proszę nie gadajcie, że teraz się wyłączy to. Ta runda.
To oznacza, że... Ojoj, o kurczę, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Odetkało się. <laughs> Szukaj, szukaj. Żeby tutaj nie przyszli. O, jest! Już mamy... Jak to leci w dół. Może wygram, może wygram. Szukający został zabity. O lol. Jest! Czekaj, nie. To jest źle. Jej! Może mi się uda to wygrać. <laughs> Po długim oczekiwaniu moja pierwsza runda. Może mi się uda. Chyba znów się coś ścięło. I szukający sobie poszli. O, tam chodzą, tam chodzą. Ale mnie nie znajdą. Ho, ho, ho. Z tego, co nam tabelka źle mówi. 180 sekund do końca rundy. Arr. Jesteśmy pro. Żeby mi się udało wygrać tą rundę. A, mniam, mniam. Trzech. Albo... A, ja tylko zostałem i trzech mnie szuka. <laughs> Szukajcie, szukajcie. Ale nie podchodźcie tutaj zbyt blisko, narka. Tam idźcie na tam białą górę. Czy na te drzewka. Ale jest daleko stąd. 110 sekund! Ale pro. Ech, ech, ech. Już ponad 95, 4, 3, 2, 1 i 80. Jest! Jest!
Może się uda. O ludzie, ludzie, już desperacko walą po wszystkich blokach. Ten koleś niech tutaj nie podchodzą. Oj, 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 oj. Nie idź tu, nie idź tu. Daleko. Jeszcze minutka, jeszcze minutka. Jeszcze minutka. Tak daleko. Kurczę, idź won stąd. Tak, tam strzelej. Ta ekscytacja z mojej strony. What the fuck, co ten koleś wyprawia? Pół minuty! Pół minuty! Jest! 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cicho. <laughs> Dobra, i zobaczymy się po chwili. Okej, siemanko, jestem już po krótkiej przerwie i teraz sobie zagramy Spleefa. A na niestety serwerze non-premium, bo znowu mam takiego. I to będzie ta na 20 osób. I bum bum bum. Może nam się uda wygrać. Za 20 sekund się rozpocznie, więc możemy się przygotować psychicznie. Niam, niam. Okej, okej, okej. What the fuck? Już spadłem. Już spadłem. <laughs> Ziomuś. Jebudu. Tego gnuta trzeba rozpieprzyć. Niech się sami rozbiją. <laughs> Uuu, koleś mnie goni. Ale gluty. Na górze jeszcze są, nie. Jak widzieliście, trochę kokszę w tym. Nie jestem zbytnio dobry, ale. Tego gnuta trzeba rozpieprzyć.
<gasps> Tu, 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 ale piec. Ale pizza miałem, bo od tyłu mnie zalazł. Pedofil. Jakiś gnut z góry wali. Klocuchami. A, spadł! <laughs> Dobra. Kurde! Na mnie chciał już ten klocuch z góry. Chyba w trzech zostaliśmy tylko. Runda finałowa. Dobrze, że umiem trochę parkura. Nie wiem, chyba za niedługo jakaś seria z parkura się na moim kanale ukaże z Minecraftu. Ponieważ... A mniam, mniam. Aha, kto umie dobrze tego parkura Minecraftowego, to zapraszam do pisania <gasps> komentarzy. Ale piec, ale fart. Tururu. Tylko ja z tym wygrałem, wygrałem. Jest jeszcze przy życiu. Spleef Draxen wygrał jeden. Dobra, jeszcze jedną sobie rundkę wygramy. Ja. Szkoda, że tutaj nie ma zarabiania. Tutaj mamy Survival Games. <coughs> A, sorka. <coughs> Sorka. O, już rozpoczynamy. Om niam niam. Ale napierdzielanie początkowe. Ja tu skaczę jak na razie. Bo wtedy <coughs> coś mnie dusi. <coughs> Gluti, ter, ten, ten, ten. Para, pa, pa, pa. Ciu, tu, tu, tu. Ale glut! Nie! Spisek! Konfidenci. Był wyraźny spisek. Muszą mnie zajebać.
What the fuck, what the fuck, what's going on? To jest najgorszy ten lag, nie? Bo. Kurczę. Em, nie. I spadliśmy, więc to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do aktywności na moim kanale, nie patrzcie tak na mnie, Stevie. I zapraszam na mój serwer Survival. Więc do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć, nara, pa! Na, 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 na.